Siema, tu Kasper z BearEbike, wasz ulubiony mechanik. Opowiem Wam dzisiaj o jednej rzeczy, którą robimy na każdym serwisie zerowym, ale chcę Wam trochę przybliżyć, na czym to polega, żebyście nie musieli co każde 100-200 km przyjeżdżać do nas z jedną taką rzeczą. Mowa o naprężaniu szprych w tylnym kole. Dlaczego tylko w tylnym? Zaraz wszystko opowiem. Z czego przede wszystkim składa się koło? Poza oponą i dętką oczywiście. Przede wszystkim z obręczy, szprych i silnika, bądź w przypadku przedniego koła z piasty. Centrowanie i naciąganie szprych w przednim kole nie trzeba tego robić tak często jak w przypadku tylnego koła, a przede wszystkim jest to bardziej skomplikowane ze względu na rozmiar szprych zastosowanych. Tutaj mamy szprychy takie jak zastosowane w naszych bajkach, tylko w nieco innym kolorze. Tu jest szprycha motocyklowa, taka jak jest w tylnym kole, takie są w przednim kole. To są szprychy cieńsze, jak widać. Do centrowania przedniego koła potrzebne są inne klucze. No i przede wszystkim centrowanie przedniego koła jest o tyle bardziej skomplikowane, że może doprowadzić do bicia, do którego deniwelowania jest przydatna bardzo centrownica. Nie jest to konieczne, ale jeżeli chcemy zrobić to dobrze i precyzyjnie, takie narzędzie jest potrzebne. Szprycha ma gwint zewnętrzny i tym gwintem zewnętrznym wkręca się w nypel, który ma gwint wewnętrzny z kolei. Nyple mają różne rozmiary. Nasze stosowane przez nas mają rozmiar 5,4 mm. Są kwadratowe w przekroju przy tej części i za tą część właśnie łapiemy kluczem. Klucz musi mieć dokładnie taki rozmiar jak nypel, żeby w przeciwnym wypadku może zostać uszkodzony przy obrocie klucza. Klucze motocyklowe mają bardzo różne kształty. Nasz, ten, którego używam, jest taki. Można go zdobyć na Allegro za 60-80 zł. Przychodzi w zestawie z różnymi innymi końcówkami do różnych innych rodzajów szprych, nypli. W naszym wypadku to jest właśnie 5,4 mm. Co po pierwszych około 500 km nowe koło na pewno będzie miało luźne szprychy w tylnym kole, co wynika z tego, że silnik ma dosyć dużą moc, a jednak szprychy, nawet takie motocyklowe, nie mają żadnego zabezpieczenia. Nie może tu być użyty żaden klej do gwintów, nic, co by je blokowało. W przeciwnym wypadku centrowanie takiego koła byłoby niemożliwe, nawet po jakiejś drobnej, drobnej stłuczce. Jak to robimy? Klucz sprawdzamy, żeby to było 5,4. Jeżeli z jakiegoś powodu macie inne nyple, no to wtedy trzeba dobrać oczywiście odpowiednią końcówkę, jednak w naszych Russellach jest to zawsze 5,4. Łapiemy w ten sposób i dokręcamy. Musi mieć dosyć duży opór.
Jeżeli czujemy, że idzie naprawdę ciężko, nie dokręcamy. To jest wszystko na wyczucie. Polecam dokręcić na początku, zaczynając od wentyla po ćwierć obrotu. Ilość obrotu wykonany przez nypel można stwierdzić właśnie po jego ściankach. Na początku przejdźmy może o ćwierć milimetra. Nie dokręcajcie nigdy od razu pierwszych szprych do oporu, tak żeby one stawiały wyraźny opór. Wtedy dojdziecie do około 3/4 koła i może zdarzyć się tak, że dalej, że te szprychy w tym miejscu już nie będą chciały w ogóle iść, a koło nabierze bicia pionowego. Lepiej zacząć od iść po kolei, przejść cały obwód koła, dokręcając po jakąś niewielką ilość, 1/4, pół obrotu może. Gdy przejdziecie dookoła, sprawdźcie wtedy, czy tutaj się coś nie zmieniło. Czy w tym momencie te szprychy nie prężą bardziej. Jeżeli prężą, jeżeli są bardziej naprężone, ok, gratuluję, koło jest naprężone. Jeżeli jeszcze trzeba przejść jakieś ćwierć obrotu, jeżeli stwierdzicie, że tutaj dalej jest za luźno, ok. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia.